Cześć, witam Was w materiale poświęconym Xbox Game Pass Ultimate, czyli usłudze, w której możecie ogrywać kilkaset najlepszych gier na konsole Xbox, komputery P C z Windowsem dziesięć oraz urządzenia mobilne z systemem Android. Abonament zakupicie w sklepie Xbox lub u wybranych partnerów handlowych. Gry dostępne w usłudze możecie pobrać zdalnie na Wasze konsole za pomocą aplikacji mobilnej Xbox Game Pass lub ogrywać na telefonie dzięki cloud gamingowi, czyli technologii streamingu. W grudniu dajemy do pieca i dorzucamy do Game Passa aż siedemnaście gier. Sprawdźmy zatem wszystkie tytuły dołączające do oferty w ostatnim czasie. Pamiętajcie też, że nowi użytkownicy mogą aktywować pierwszy miesiąc Game Passa Ultimate za cztery złote. Od trzeciego grudnia na konsoli oraz w streamingu możemy ogrywać długo wyczekiwany Control. Jest to trzecioosobowa gra akcji science fiction, gdzie musimy zmierzyć się z inwazją sił nie z tego świata, a w walce z nimi wykorzystać szereg zdolności specjalnych oraz nietypowe uzbrojenie. Także od trzeciego grudnia posiadacze P C-ów mogą dołączyć wreszcie do konsolowców i zająć się paleniem piekła w Doom Eternal. Przygotujcie B F G i miejcie się na baczności, bo demony to wróg, który nie wybacza błędów. Od dziesiątego grudnia na konsoli oraz w streamingu na telefonie możemy ogrywać Assetto Corsa. Jest to niezwykle realistyczna symulacja wyścigów samochodowych stworzona przez specjalizujące się w tym gatunku niezależne studio z Włoch. Także od dziesiątego grudnia na konsoli, P C oraz w streamingu możemy ogrywać GreedFall. GreedFall zabiera nas w podróż do fantastycznego uniwersum stylizowanego na siedemnasty wiek, gdzie przeludniony i zanieczyszczony stary świat jest zdziesiątkowany przez tajemniczą plagę. Sama gra to przedstawiciel gatunku R P G. Od trzeciego grudnia w Game Passie na konsoli oraz P C możemy ogrywać premierowe Haven. Jest to gra R P G z elementami przygodowymi opowiadająca historię dwojga zakochanych, którzy uciekli na obcą planetę. Produkcja została opracowana przez autorów ciepło przyjętego Furi i pozwala na zabawę w pojedynkę, jak i w lokalnym trybie współpracy. Od trzeciego grudnia w streamingu możemy wreszcie ogrywać Rage dwa. Gra zabiera nas w podróż na postapokaliptyczną ziemię zrujnowaną w wyniku uderzenia asteroidy. Sequel rozpoczyna się trzydzieści lat po wydarzeniach ukazanych w pierwszej części i bezpośrednio je kontynuuje, dorzucając sporo ostrej jazdy bez trzymanki. Od czwartego grudnia w Game Passie na konsoli oraz P C możemy ogrywać Dragon Quest jedenaście. Produkcja to J R P G, w którym jako młody chłopak w dniu swoich szesnastych urodzin odkrywamy, że jesteśmy wcieleniem herosa, który przed laty zdołał ocalić świat. Od ósmego grudnia na konsoli, P C oraz w streamingu możemy ogrywać premierowo Call of the Sea. Akcja Call of the Sea rozgrywa się w latach trzydziestych ubiegłego stulecia. Gracz wciela się w kobietę o imieniu Nora, która stara się odnaleźć swojego męża zaginionego podczas ekspedycji na południowym Pacyfiku. Od dziesiątego grudnia na konsoli oraz w streamingu możemy ogrywać polskie Superhot Mind Control Delete. Jest to duży samodzielny dodatek do strzelanki Superhot, w której czas płynie tylko, gdy poruszamy postacią. Rozszerzenie wzbogaca zabawę o elementy roguelike i oferuje nowe wyzwania i grywalne postacie z unikalnymi cechami wpływającymi na rozgrywkę.
Od trzeciego grudnia w Game Passie na konsoli, P C oraz w streamingu możemy ogrywać Yes Your Grace. Jest to nietypowa gra strategiczna w realiach fantasy, w której kierujemy władcą podejmującym rozmaite decyzje, rzutujące na dalsze losy zarówno jego najbliższych, jak i całego królestwa. Od ósmego grudnia na P C możemy bawić się przy Starbound. Starbound to ambitna gra eksploracyjna łącząca sandboxową platformówkę z silnie rozbudowanymi elementami strategicznymi. Od dziewiątego grudnia na konsoli oraz P C możemy ogrywać Until the End. Gra osadzona jest w ponurej krainie fantasy zainspirowanej mitologią nordycką i opowiada historię wojownika, którego całą rodzinę wymordowała inteligentna bestia. Bohater cudem przeżywa atak i wyrusza zemścić się na potworze. Od dziesiątego grudnia na konsoli oraz w streamingu możemy bawić się przy Gang Beasts. Jest to dedykowana towarzyskiej rozgrywce wieloosobowej zabawna gra zręcznościowa. Produkcja stanowi nietypowy rodzaj bijatyki, w którym szczególny nacisk położono na fizykę ruchu postaci. Od ósmego grudnia na konsoli oraz w streamingu możemy ogrywać Monster Sanctuary. Jest to dwuwymiarowy miks R P G i platformówki skupiający się wokół łapania i trenowania stworów, toczenia turowych walk i eksploracji świata na wzór kultowej serii Pokémon. Od trzeciego grudnia na P C możemy ogrywać produkcję Valhalla Cyberpunk Bartender Action. Jest to nietypowa produkcja, która umożliwia wcielenie się w barmana pracującego w cyberpunkowym mieście. Gra skupia się na dialogach i opowiadanej historii. Od dziesiątego grudnia na konsoli, P C oraz w streamingu możemy sprawdzać Yooka-Laylee and the Impossible Lair. Produkcja jest określana przez twórców mianem hybrydowej platformówki, gdyż etapy, w których akcję obserwujemy z boku, występują tu obok w pełni trójwymiarowych poziomów. Ostatnią produkcją w zestawieniu dostępną od trzeciego grudnia na konsoli oraz w streamingu jest Slime Rancher, opracowana przez niezależne studio sandboxowa gra akcji z elementami symulacji ekonomicznej. W produkcji gracz wciela się w rolę farmerki, która w poszukiwaniu lepszego życia udaje się na daleką prerię. Tak właśnie prezentuje się lista tytułów dołączających do Game Passa w ostatnim czasie. Napiszcie w komentarzu, która z gier w Xbox Game Pass przypadła Wam do gustu najbardziej, a ja przypominam, że w Xbox Game Pass Ultimate macie dostęp do biblioteki gier na konsoli, P C oraz telefonie. Przy okazji zachęcam do obserwowania wszystkich naszych kanałów społecznościowych Xbox Polska. Zostawcie też suba na YouTube i łapkę, jeżeli podobał Wam się ten materiał, a ja żegnam się z Wami, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!